Siemaneczko, siemaneczko, kurka. <laughs> Biegnę, biegnę wreszcie po prawie miesiącu, a dokładnie ostatni bieg 11 listopada. No, mogę już biegać. Już jest elegancko, co słychać po humorze, po głosie. Także lecimy. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy w międzyczasie życzyli mi szybkiego powrotu do zdrowia. Było to bardzo podbudowujące, bo jednak taka przerwa od biegania, to wiecie, jak ktoś lubi biegać, to prawie miesiąc bez biegania to średnio, także dzięki. No dobra, to może koniec tego mojego widoku. Zobaczcie, jaka pogoda jest fatalna. Jest mrzawka z 1 stopień tylko. Generalnie niemiło, okropnie. Nic, tylko siedzieć w domu, a ja się mega cieszę. Jest świetnie. Naprawdę jest <laughs> bombowo. Natomiast dzisiejszy bieg jest związany, albo to, co pokazałem ostatnio na karcie społeczności, jest związane z tym biegiem dzisiejszym. Powiedziałem, że pokażę coś i pokażę. Kto dotrwa ten mój monolog, niech ogląda, a kto nie może wytrzymać, zapraszam na koniec filmu. Pokażę, co tam się dzieje. Natomiast dzisiaj pętla 5 km, także na spokojnie. No dzisiaj to już solidnie jestem ubrany.
Lecimy.
Jak widzicie, komin, no i kurteczka. Kurteczka z odblaskami, żebym był widoczny. Tutaj jakaś taka kieszonka na telefon. Także dobrze, dobrze ubrany, bo jest dosyć chłodno. W zasadzie mogę ujawnić, znaczy nie do końca ujawnić. Na pewno nie powiem teraz, co jest w tym kartoniku, ale się domyślicie. Generalnie odkryłem, znaczy odkryłem, już wiedziałem jakiś czas temu, ale są takie biegi wirtualne, zawody wirtualne. Kupuje się pakiet, czy tam koszulka, numer startowy, plus jakieś tam, można też gadżety, kubek, na pewno komin i co? I się biegnie. I się biegnie, gdzie się chce. Ja dzisiaj to robię. Nazywa się bieg mikołajkowy na 5 km. Ja wybrałem pakiet tylko ten podstawowy za 49 zł i sobie biegnę gdzie chcę. No generalnie wiadomo, że to nie jest bieg taki jakby na żywo, Z ludźmi.
Ale też
Zobaczcie, jaki koreczek. A ja sobie lecę i nie stoję w korku. Ha! Wiadomo, biegnie się tylko raczej do tego medalu, ale jak będą ładne, to na pewno będę brał udział, bo jednak zawody zawodami, ale też zbieram te medale fajne. Oczywiście będę musiał wysłać screena z aplikacji, że przebiegłem te 5 km. Chyba będzie też jakiś tam ranking, kto ile przebiegł, ale ja jakoś tam nie mam takiego ciśnienia, żeby nie wiadomo w jakim czasie to dzisiaj zrobić. Tym bardziej, że gadamy, więc na spokojnie. Natomiast, tak jak mówiłem, dla tych, co... No, nie oszukujmy się, no 49 zł płacimy tylko po to, <laughs> żeby pobiec. Tu, gdzie mogę, za darmo pobiec. Czyli jak ktoś lubi zbierać medale, no to super sprawa. Dzisiejszy materiał nie będzie jakiś nie wiadomo jak ciekawy. Chociaż jakaś jedna fajna rzecz. Plac Szembeka. Plac jakiś czas temu ładnie wyremontowany. Nawet są fontanny takie podświetlane. Takie mini fontanny, ale ładnie to wygląda. Plac odwiedzimy, jak będzie widniej. Ale zobaczcie, widać, że jest odnowiony i kościółek na placu Szembeka ładnie podświetlony. Co do biegu, to ma się wyznaczony czas, czyli data rozpoczęcia i data końcowa. Od dzisiaj do chyba 11 można zaliczać ten bieg wirtualny. No ja się nie mogę doczekać. Takie mini mikołajki czekają na pudełeczko. Natomiast prawie 5 km, jeszcze 130 metrów, praktycznie pod domem, więc zaraz będziemy oglądać, co tam jest. Natomiast myślę, że wprowadzę taki cykl biegów wirtualnych. No ale na pewno. Koniec 5 km zrobione i co wam mogę powiedzieć? No rewelacja, rewelacja. Jakbym zupełnie nie miał przerwy. Super, idziemy zobaczyć pudełeczko. Okej. Co magiczne pudełeczko posiada w środku? Tadam! Bieg mikołajkowy. Już chyba wiecie. Otworzę jedną ręką. Otworzę. A w środku co mamy? Tadam! Ale ładny. Zobaczcie. Bieg mikołajkowy.
Pierwszy raz go widzę. Dostałem go jakiś, nie wiem, tydzień temu i powiedziałem, że będzie czekał, aż skończę bieg. Nie ma opcji, żebym wcześniej zobaczył. Zobaczcie, jaki ładny. I za 49 zł metalowy super medal. Pięknie wygląda. No takie to mogę zbierać. Ekstra. Przemyślany. Tutaj też napis. Ładnie zapakowany. Także wprowadzam nową tradycję. Będą biegi wirtualne. Jak będą ładne medale. Super. Także do następnego. Fajnie, że można do siebie, to znaczy <laughs> do was pogadać. Jest ekstra. Na razie, hejka.